Siemanero, dzisiaj idziemy do Edmunda, czy... Nie wiem, jak on się nazywał, do tego Kalkensteina, ale starszego. <laughs> Żeby sprzedać mu jakieś amulety. Mamy jakiś mocniejszy alkohol? Nie mamy. No to składniki alchemiczne też mu sprzedamy. I miejmy nadzieję, że nie będzie jakiejś walki z bossem tutaj. Bo jakby była to bez eliksirów, tak, no tak trochę słabo. Mamy jakąś runę. O, mamy runę, jakby co, no to idealnie. Everden, no tak, tak się nazywał, a nie Edmund. Siema Everdenie. O co chodzi?
Znalazłem naszyjnik.
Wspaniały, misternie wykonany. Przedstawia Larę Dorę Nepsiadal z profi...
Znam tę opowieść. Niestety zamiast zbliżyć, ta miłość jeszcze bardziej poróżniła obie rasy.
Szkoda, wielka szkoda. Naszyjnik jest piękny. Dam ci za niego pięć...
Dziękuję. Jeśli...
O co chodzi?
Dobra, to po pierwsze. Dobra, kota można sprzedać. To można sprzedać. To też... Oh yeah. Idealnie. No i pięknie, mamy dwa tysiące renów. I co musimy zrobić? Musimy je oddać, tylko najpierw może się przy, przygotujmy do oddania. Czyli może się uleczmy. No, kłykaczowi trzeba zanieść te dwa tysiące uranów. Niech będzie. Nie wiem, jaki tam jest kod do tego kamienia, ale już mnie to nie interesuje. Mamy dwa tysiące orenów. Pewnie tata by nam powiedziała, jaki jest kod. Ale no, ale nam nie powie, bo się coś się zgliczowało. Chyba że tam... Dobra, jeszcze tam pójdziemy y, zobaczyć ten kamień. Bo czemu nie? O, kelnerka, właśnie jej szukałem.
Co po...
Co podać? Co możemy ci sprzedać? To bym ci sprzedał. Nie wiem, to się może sprzeda- przydać. No, to in, te inne rzeczy mogą się przydać.
Szuk...
Trafił?
Roze...
Tak?
No to dawaj mi się przespać. <laughs> Daj mi się przespać, znaczy. dwadzieścia godzin? Ach, będzie git.
O, to jeszcze do tego kamienia. Może się, co, się coś zaktualizuje. Nie wiem. <gasps> Lol. A tego też się nie spodziewałem. A dobra, jak już tutaj jesteśmy, to czemu nie? Może jeszcze przy okazji uda nam się zrobić jakąś jaskółeczkę? Ej, w sumie? To nie byłoby złe. Tylko jaskółcze ziele. Na cmentarzu jest, to nie? Jeszcze później... Ach, dobra. Walendo, nie będziemy robili jaskółki. Halo, ktoś tu jest? Ciekawe, co tutaj będzie. Pewnie coś dla Everdena. Fajnie jakby były jakieś eliksiry. Ja tam bym się naprawdę bardzo ucieszył z eliksirów. Bo to jest jedna z lepszych rzeczy. Tak sobie teraz myślę, że... Że bez sensu sprzedawałem... Że bez sensu sprzedawałem te eliksiry. Bo teraz dostaliśmy tego Sefira, co nie? Hmm. dwa tysiące... A w sumie, dobra, Walendo, może uda nam się zrobić białą mewę. Tak to się będę bardzo cieszył. Coś tam na pewno byśmy z tego do, z, dobrego zrobili. <laughs> Z tej białej mewy. To tak, co tutaj masz? Nie, coś tańszego może? Żołnierski, temerska żytnia, czy... Ach, dobra, temerską żytnią jedną.
Szuk...
Tra...
Ro...
Ta?
Eter. A do tego olej. Do oleju co by nam brakowało. Też szkło eter. Eter i Verimon. Puszczyk. Dwa razy eter. Co my tutaj mamy? Białą mewę. To było trzeba zabić białą mewę i białą mewę sprzedać tamtemu gościowi, a puszczyka sobie zostawić. No ja nie mogę. Dobra, to teraz można iść do tego, tego, sprzedać mu. Ja chcę mieć jak najwięcej orenów, ja mam to gdzieś. Może będzie jakiś dialog, albo może dostaniemy coś fajnego jeszcze, nie wiem. Miłka nam nie powiedziała sekretu, może byłaby jakaś fajna nagroda. Taka bardzo fajna. Ale... Ale już się nie dowiemy, bo Gun się zbagował. Hmm. Ekwipunek mamy bardzo fajny, bo mamy zbroję, dwa miecze i pochodnie. Czyli w sumie to, co zawsze ze sobą nosiłem w Wiedźminie. Jak graliśmy w podstawkę. Bo w sumie to już jest tak jakby D L C, co nie? <laughs> Teraz sobie będziemy przechodzili, nie wiem, albo Asasyna, albo Dying Lighta dwa na poziomie Game Plus. Nie wiem.
Natknąłem się na jakiś dziwny...
Pokaż. Mój drogi, znalazłeś jedną z dziesięciu sefir. Zdaje się...
Znają się na obróbce metali jak mało kto. Gwichyry.
Gnomy wierzą, że alchemia może być drogą do poznania natury wszechrzeczy.
Świetnie. Przyjdę.
Posłuchaj, bardzo wzbogaciłeś moją kolekcję i chciałbym okazać ci swoją wdzięczność.
Dziękuję.
No ależ to żaden problem. Nie uszczupl...
Aż gościu, teraz, teraz nam to dajesz. I mamy tu jakiś eter, rebis. O, eter. No to tak. Z dwa się przydadzą, albo trzy, trzy. Bo można coś takiego kupić, ale dobra, Valendo. Bo mamy dwa pusz... Och, dobra. Jakby co to mamy na później. Więc nie musimy robić żadnych eliksirów. Zróbmy sobie jeszcze, powiedzmy, porządek w ekwipunku. Tutaj coś, jakieś do wytwarzania rzeczy. Nie wiem, bym sobie to zwiększył. Ej, stop it. O. Nie wiem, czemu na ten miecz to daję, ale niech będzie. To sobie dam na ten. Diamentowy pył sobie dam. Mamy ten diamentowy? O, mamy. Na ten.
Oj, sorry. Nie wiem, będziemy chodzili z pierścia, pierścią, pierścieniem. Ty nie gadaj, że mieliśmy jeszcze bursztyn. No tak. Jeszcze jakieś kwiatki były. Jadłem mleko. Jedzenie. Nie, no to super. No dobra, teraz jesteśmy chyba przygotowani na walkę z Łykaczem. Albo w sumie nie walkę. Ej, w sumie czemu my mamy z nim walczyć?
Za mało mi płacą.
Czemu ja myślę, że będziemy z nim walczyli? Przecież mamy mu tylko zapłacić te dwa tysiące orenów, jeszcze nam pięćset zostanie, więc... Więc ja się cieszę, bo pięćset orenów no to nie jest yy, mała sumka i za to można sobie kupić prawie miecz. No. Prawie. Chodzi mi oczywiście o wykucie miecza. No w ogóle jakie kłeściki nam jeszcze zostały, bo bym sobie to zaczął zadania. Nie, to, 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 to nie działa. To wszystko zrobione. I tego też nie możemy zrobić. No właśnie. No to żaden quest nam nie został tak naprawdę. O, żeż dupa, kłykacza tutaj nie ma. No to gdzie on będzie? Nie gadaj, że, że gdzieś tutaj. Kędziak, wyrwi flak, miazga. O, siema kłykacz. No tak, akurat teraz musisz się położyć.
Tak?
Słyszałem już.
Zwierzęta wyczuwają silną osobowość, Wiedźminie.
Nie wątpię.
Najbardziej smakują im niewypłacalni dłużnicy i oszuści. Potrafią takiego męczyć przez kilka godzin. Najpierw...
Jeśli chodzi o...
Masz już tylko dwa tysiące?
Trzymaj.
Kiedy Jaskier skamlał o pożyczkę, była mowa o odsetkach.
Jakie odsetki?
Tysiąc orenów. Uważaj, stąpasz po kurewsko cienkim lodzie. Kiedy się załamie...
Nie przeginaj pały, kłykacz.
Wiedźminie, czy wiesz, co to jest Nemezis? To wywarcie słusznej zemsty.
Mam jedną wadę. Reaguję agresją na skurwieli, którzy grożą mi i moim...
Chłopcy, Wiedźmin chyba zaprosił was do walki.
Czyli co, straciliśmy dwa tysiące orenów i musimy walczyć z kłykaczem, tak? Mam nadzieję, że te dwa tysiące będzie można przynajmniej odzyskać. Wow.
Może dupa! Tak blisko. Może najpierw wszystkich podpalimy? Nie, przed wejściem pijemy jaskółkę i tego. Tak, to będzie lepszy pomysł. I wtedy jak... Mm, nie gadaj, że gro się jeszcze skra skraszujesz. No właśnie. Nie skraszowałaś się. Za to muszę normalnie ci pogratulować. Już myślałem, że sobie zaczniemy kolejną historię. A tutaj się okazuje, że może się to nie udać. Puszczyk. Jaskółka. To jest kot. Nie, to jest biała mewa. A tę białą mewę można wypić? Lol? LOL? Czyli biała mewa to jest mega silny alkohol, tak naprawdę. Niech będzie. Ty, jakby podawać komuś białą mewę zamiast piwa. <laughs> Ej, to jest dobry trik. W następnym Wiedźminie, jak ktoś będzie chciał z nami zawalczyć na picie alkoholu, to można sobie wziąć i zrobić białą mewę. Nie wiem, i, i, i mi się wydaje, że takie trzy białe mewy i będzie to samo co dziewięć piw.
Jeśli chodzi...
Masz już tylko tysiąc.
Trzyma. Jakie od... Nie przegi... Ma...
Chłopcy.
Może dupa tak i od razu krwawienie. No, mhm, mhm. Ja kulkaczowi nie dam za wygraną. Chyba, żeby użyć jakiegoś innego znaku. Ty, a co jakby użyć znaku tego, co to mi w głowach miesza? To był akcji? To był chyba akcji. Ty, w sumie? To mógłby być dobry pomysł. Łykacz, nie kładziesz się do łóżka? I teraz bym sobie zrobił save'a. Żeby nie było trzeba wczytywać kolejny raz. Najsilniejszego bierzemy na swoją stronę. Albo tego w kapturze, bo on nas y, cały czas tym krwawieniem rozwala.
Tak.
Je...
Tylko tysiąc.
Jak... Nie.
Chłopcy.
Możesz dupa, nie wierzę. Z tym gówniakiem małym to sobie poradzimy. No takich nie znoszę. Taki malutki gówniaczek i myśli, że nam coś zrobi, ale nie, bo my jesteśmy Wiedźminem. Więc tylko trochę szybszy od grubych i tyle. O ja. O ja. Oho. Ej, Kłykacz. Bo ja naprawdę teraz jestem w stanie oddać ci te tysiąc renów, wiesz? Możemy się dogadać. Naprawdę, teraz to już nie jest dla mnie żaden problem. Ja już jestem nastawiony pokojowo do ciebie. Przekonałeś mnie, jak to się mówi. <laughs> W ogóle, w ogóle około pięćdziesiąt pięć godzin w, w Wiedźminie. No dupa. No tak około e, pięćdziesiąt pięć godzin w Wiedźminie, a my go jeszcze nie skończyliśmy. <laughs> Wydaje mi się, że najlepszym sposobem hmm, będzie podpalenie ich, żebyśmy mogli ich bić. Bo nie wiem, o co tutaj chodzi, ale niepodpalonych przeciwników no nie da się bić. Jakby, nie wiem, hitboxy tracili, wow. To tak. Dawaj mnie tu na początek. Nie gadajcie, że Kłykacz będzie dla nas za silny. To się nie może tak skończyć. Nie wiem, spróbujmy akcji.
Może dupa, jeszcze ta nam drogę zategowuje. Nie możemy zrobić uniku. Ja nie wierzę, o co tutaj chodzi. I one mnie nawet nie biją, ja tracę cały czas H P. I tak to jest zepsute. I już, na, ja nie wiem, jeszcze z dziesięć prób. I normalnie oddaję mu te tysiąc renów. Ja mam to wtedy... A nie, bo w sumie nie mamy ich już jak zdobyć, więc musimy walczyć. Możesz dupa! Nawet uniku nie mogę głupiego zrobić. A, chyba żeby... Nie wiem, spróbuję podpalić tą wywernę, jak się uda. To znaczy, że możemy ją mega szybko zabić. Oczywiście stylem silnym. Może dupa i... Co ja mam tutaj zrobić niby, co? Ja nawet nie zdążę... Mam tutaj jakąś wierzbę czy coś? Pewnie nie. Przydałby się zrobić jakiś olej. Olej przeciwko... Ja nie wiem przeciwko czemu. Ale przeciwko czemuś. To tak. Trzeba zabić tą wywernę.
Lol. Dobra. To jest tak zbagowane, że szok, ale nieważne. Ej, nie gadaj, że gra się teraz nie zapisze. Pięknie. Teraz wejdźmy do środka. No, żeż dupa. Chyba żeby go najpierw... No nie, kłykacza się nie opłaca zabijać. Przydałoby się, ej, a jak da się opętać kłykacza, czy wiecie, czy tam po prostu go, no, zahipnotyzować, niech będzie. To to będzie idealne. No jak ja, no to nie wiem, czy nam się uda to zrobić, bo <clears throat> oni robią nam taką tankę łatankę, <laughs> że szok. To proszę, piąteczka. Aha, wchodzimy tu. Bieg. Tutaj. Kłykacz. No nie, na kłykacza to nie działa. Więc jakby zrobić... No, żeż dupa. <clears throat> Trzeba jakąś... Ach, to jakby ta wywerna podeszła, to mamy wygraną walkę. Ale w ogóle sam kłykacz podszedł. Bo i tak już mamy łatwe. Jedna wywerna i kłykacz, tylko ten kłykacz jest overpower. A, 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 overpowered. O, overpowered. Nie wiem. Ja jestem głupi. Po prostu nie chce mi się... My- nie jestem głupi, po prostu nie chce mi się myśleć. Hech. O, przecież dupa.
Pięknie. Wygraliśmy już z łykaczem. Nie wiem, jaki był na niego sposób. Ale powiem tyle. Zgliczowanych przeciwników trzeba bić, nie wiem, zgliczowanie. Nie wiem czemu zgliczowany, ale jak oni nas zaczynali bić, te werny z tym kłykaczem, to to już było mocne. W ogóle o co chodzi z naszym tym? Czemu te chmury tak szybko lecą, co? Silny ten, podchodzimy. Igni. Igni. Pięknie, tylko oddawaj mi dwa tysiące renów, lamusie. A cukierka mogę wziąć, czemu nie? Czyli co, robiliśmy to tak z półtorej godziny, ta? Albo nawet więcej. Fajnie. To już nawet nie będziemy zaczynali kolejne, kolejnego tego. Kolejnego... Kolejnej misji pobocznej. Mówiąc o kolejnej misji pobocznej, mam na myśli historii takiej pobocznej. No wiecie, o co mi chodzi. To mamy na godzinę, to mamy na sześć godzin. No to jak uwolnimy Jaskra, to możemy stąd tak naprawdę <clears throat> się zwijać. Miecze mamy też wytegowane, ta dwadzieścia dwa i dwadzieścia dwa. Jeszcze mamy jakieś e, pier pierścienie. No to w ogóle można stąd uciekać i zabijać potwory na, na szlak jak najszybciej. <laughs> Żeby nam się eliksiry nie zmarnowały, ani ulepszenia mieczy. Runy. <laughs> I ten młył, py, py, pył, mił, nie wiem.
By...
Geralt!
Załatwiłem sprawę z Kłykaczem. Musimy pilnie wyjechać z...
Kamień spadł mi z serca. Dziękuję, Geralt. Szczerze mówiąc, nie uśmiechała mi się wizja.
Potem opiszesz to w jakiejś balladzie. Teraz lepiej weź rzeczy i chodźmy stąd. Po drodze zahacz...
Nice. I tak się kończy ballada, to
Po tej przygodzie przez dłuższy czas omijaliśmy Wyzimę. Miejsce Kłykacza zajął Jeremiasz Tryk, zwany Baraniną. Zamiast hodować wiwerny, zajął się handlem fisstechem. Ale to już inna historia.
rzeczywiście inna. A my się widzimy w innym odcinku, tylko zobaczmy, ile nam zostało. To było zrobione.
To tego nie. To będzie, to, to było. I teraz tak, to, to, to i to. I to gdzie jest? W Kaer Morhen, fajnie. Nie chce mi się szukać gdzie to. O, to będzie na wsi pewnie. I to pewnie też. O, to tam, to widzimy się w następnym odcinku. Cześć.